Siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Watch Dogs dwa. Dokładnie tak, była tutaj dwudniowa przerwa na kanale e, pomiędzy właśnie e, filmami. E, a było to spowodowane <laughs> tym, że nie, nie, nie dlatego, że oni się tutaj tłuką, ale dlatego, że po prostu, no wiecie, mam aktualnie trzy kanały, które prowadzę i po prostu czasowo nie wyrabiałem e, właśnie z odcinkami. Babka mu natłukła, no nie wierzę. Ja tu chciałem normalnie coś powiedzieć, e, ładnie, a tu mi coś takiego wyskakuje. Ja pierdzielę, naprawdę masakra. <laughs> Strzelectwo. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie te punkty tutaj. Zwiększa zasięg paralizatora. Jas, tak, chcę to, chcę to. Paralizator najlepsza sprawa. Szczególnie, że ostatnio e, pociąłem odcinek, ale naprawdę robiłem sobie skradankę, po czym mnie nakryli, dlatego zrobiłem cięcie i zrobiłem już mega siekę, jako było widać na odcinku. I widziałem też komentarze, w których po prostu części z was się nie podobało, że zrobiłem to na chama, a nie po prostu e, po cichu. Uwierzcie mi, robiłem to po cichu, po czym mnie wykryli, to stwierdziłem, a rympać to wszystko. <laughs> Błyskawiczne przeładowanie. E, aż tak tego nie potrzebuję. Zhakowanie, hakowanie. Zobaczmy, co my tutaj mamy. E, botnety o dwa zwiększa. Aha, tak coś jak to o botnety chodzi w dwóch. Dobra, póki co tego nie chcę. Póki, póki co tego nie chcę. Majsterkowanie, majsterkowanie, urządzenie wybuchowe. Zobaczmy na podglądzie. Hu, kabum, motherfucker. E, dobra, dobra. Skoro kabum motherfucker, to, to, to ja chcę kabum motherfucker i się tutaj nie kłócimy. Zakłócenia miejskie. Uruchamia wszystko. Przecież to chyba mamy nawet, ale... Ale dobra. Stuningujemy sobie to bardziej, bo czemu by nie? Okej, idziemy w sumie we wszystko, co się będę. Co my tutaj mamy? E, odwraca uwagę, bla bla bla. Jak odwraca uwagę, to spoko. Sobie weźmiemy. Tutaj dalej już nic nie mam. Hakowanie pojazdów nie stać mnie niestety. Na hakowanie pojazdów ani na nic innego mnie nie stać. Dobra. To czas może zająć się jakąś misją. Cyberjazda. W dalszym ciągu cyberjazda. Śledź misję. Ostatnio po prostu jak zobaczyłem, że czasu mi zabrakło, <clears throat> to wiecie, to, to przerwałem odcineczek, a dzisiaj sobie to dokończymy. Także jedziemy naszym promotorkiem i, i w drogę, i w drogę. Dotrze. dziewięćset metrów. Bez lipy, bez lipy. Pojeździmy sobie, nie musimy akurat tutaj używać szybkich teleportów, bo po co? Lepiej pozwiedzać miasto, zobaczyć jak, jak ładnie ta gra wygląda właśnie na ultra detalach, na wszystko wybajerzonym. Oh yeah. Szczególnie, że jeszcze nagrywam to w takiej jakości, że YouTube te moje filmy przetwarza chyba po pięć godzin. <clears throat> Ja ogólnie wam wrzucam odcinki, tutaj ważna uwaga, bo zawsze jest pytanie, kiedy tysiąc czterysta czterdzieści p. E, powiem tak, żeby wrzucać tysiąc czterysta czterdzieści p, byście musieli po prostu e, dłużej czekać na odcinek, a już wrzucam jak jest po prostu dostępne nawet mm, tysiąc osiemdziesiąt p, bo w tysiąc osiemdziesiąt p już się da ładnie oglądać. A kto jeszcze po prostu chce poczekać, to później ma oczywiście e, lepszą jakość. Dobra, wyjdźmy stąd.
Kluczowe dane musimy znaleźć. Aha, tutaj, dobra. No to Camera Maker. Okej, rozumiem, że muszę tutaj wejść. God damn it. Myślałem, że sobie po prostu tutaj <clears throat> jako tako wejdę, dobra. Mm, zawołaj mi tutaj Janusza jakiegoś. Panie Janusz, popatrz, coś tu się dzieje. Coś tu się dzieje, panie Janusz. Tu, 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 tu. A co tu się wypra... A stanę na tym, no najlepiej stanąć na tym, coś się dzieje, na tym stanę. Po prostu trzeba być mistrzem. Dobra, zobaczmy kolejnego Janusza w akcji. No podejdź do tego. Podejdź do tego. E, Janusz! No kurde, ej, o, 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 idzie tutaj. Uhu! Śpisz, panie? Hihihi. Dobra, zrobiłem to iście jak prawdziwy hejkier. Hejkier, trzeba tam się wbić. Trzeba tam się wbić. Tyku, tyku, dobra. Tylko, że... A ty co, uciekasz? Coś się tam dzieje? A, dałeś mi spoiler, jak tam wejść. No dobra, w sumie to nie spoiler, bo nic mi nie powiedział, oprócz tego, że sobie biegał kolega. Hakuj. Poza zasięgiem to już... Aha, tutaj, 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 czyli z drugiej strony chyba tutaj się wchodzi. Dobra. Czemu ta kamera się świeci na niebiesko? Tako. Jeszcze nie ogarniam do końca, ale okej. Ale okej, chodźmy tam na dół. Skoro to z dołu trzeba tam wejść, tak najbardziej. Co ty, o śmietnik się obijasz? Pijany już? Czy pijana? Nie wiem, nie, nie patrzyłem. Dobra, a właśnie, wyłączyłem y, misje sieciowe na jakiś czas. Po prostu na razie nie chcę się tym stresować, że ktoś mi tutaj przyleci. Czy coś tam, coś tam. Na razie chcę sobie grać po prostu normalnie. Później możemy odpalić misje sieciowe. Ewentualnie jak e, będę chciał, to może nawet odpalimy jakiegoś e, live'a. I na live'ie tam byśmy się zajęli. To by było całkiem spoko. Wszystko byłoby całkiem spoko, gdybym ja widział, jak tu wejść do środka tego budynku, bo to mam podnieść. Wiem, mam pomysł, mam pomysł. Daj mi jeszcze tę kamerę. Aha, to jest ta kamera. Chyba że faktycznie mam tutaj coś zrobić. I to mi coś da.
<clears throat> Dobra. Czyli co, jakoś się na górę muszę wbić. I tędy sobie przejdziemy. Tak, to ma sens, to ma sens, to ma sens, to ma naprawdę sens. No dobra, to idziemy na górę, idziemy na górę. Niestety, ale trzeba tutaj e, troszeczkę pobiegać. Sobie taką misję wymyślili po prostu, ale okej. To da radę zrobić na spokojnie, nigdzie się nie śpieszymy, co nie? Prawda, bo jak się byśmy śpieszyli, to byśmy się niepotrzebnie denerwowali. <laughs> A po co? Dobra. Jestem już na górze, przebiegniemy sobie tutaj. I zobaczymy, o co tam się rozchodzi. Widzę, że tutaj gdzieś jest pieniążek. Dobra. Kij z pieniążkiem. Będę potrzebował, będę szukał pieniążków. Dobra. Okej, co tutaj się dzieje? Hakuj. Aha, tu jest jakiś Janusz, którego trzeba zhakować. No dobra. Ech, dobra, wyrzucono cię z budynku. Nie należy do DedSecu. Nawet nie szukałeś informacji o tym. No to przypał masz, panie. Okej, to tylko... Tylko o to chodziło tutaj, ale nieważne, bo tutaj mamy jakieś wejście. Jakieś wejście. Uuu.
Guys, has DedSec ever run a Farmington's op?
Farmington's? Why would we?
Nowa operacja, wypowiedzenie. Okej. Czyli po prostu zyskaliśmy tam jakąś nową misję. No i co, i tu nie wejdę. Co za dziady? Co za, co za, co za dziadostwo? Tak ja mam się tam wbić do środka. O ty panie, też tak chcę. E, nie. Tu coś jest bardzo nie tak. Naprawdę coś tu jest bardzo nie tak. Patrzcie, tu są drzwi. Okej. Myślę, że do czegoś doszliśmy. Myślę, że do czegoś doszliśmy. I zaraz będę wiedział, jak tutaj wejść. Dobra, to dobre, to bardzo dobre. Okej. Dobra. Tu jest normalny wjazd podziemny. Okej, a z tamtej strony? Też jest normalny wjazd, czyli... Dobra, czyli to jest parking podziemny. I wszystko stało się kurka wodna jasne. Dobra, super. Super duper. Jakby tu sobie ładnie zejść na dół teraz. Co oni tak się boją? Kurde, widzicie, przebiegam koło kogoś po prostu, <clears throat> a oni odskakują. Tak, i ja się boję. Dobra. Dobra, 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 dobra. Pytanko. Za... Nie, nie szukam pojazdu, idę, bo już widzę znaczek, że parking tutaj. Dobra.
<laughs> Schowaj to na razie, nie ma sensu, żeby ktoś tutaj się na nas gniewał. No dobra, z tego co orientuję, powinna tutaj żyć jedna osoba. Aha, to są randomy, okej. Spróbujmy coś jeszcze raz tutaj przeciążyć. O kurde, to już nie dam rady nic przeciążyć. Jak ty go podniosłeś, panie? Chociaż wiecie co, mam kminę. Mam kminę. Patrzcie na to. Pyk. Trzech tam ich jest. O w mordę. No dobra. Ale jednak możemy sobie tutaj wysadzić. Podejdź. Aj, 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 aj. Headshot. Dobra. Okej. Dobra, mamy was, mamy was, mamy was. Nie! Ty debilu! E, tutaj klikałem.
This should come in handy.
No dobra, ja stąd spierdzielam. Ja stąd spierdzielam. Mam nadzieję, że to nie wasz motor.
Hey, Marcus, meet Wrench in the garage when you're ready.
Elo.
Will do.
Uhu. Okej, no to dobra. Tu zabraliśmy. Bo naprawdę w długim czasie tyle nie powinienem tutaj nawet czasu spędzić. Po prostu powinienem tam wjechać na dół. <clears throat> I ogarnąć, ale po prostu nie rozejrzałem się po terenie. I, ta, i taka klipa tutaj wyszła. Klipa, co? Taka dupa, nieważne. Nieważne, nieważne, nieważne. Czekajcie, zrobię sobie na mapie e, pointa, gdzie mamy jechać. Dobra. Ciach. Dobra. I mamy drogę. No to, no to jedziemy, no to jedziemy. Pobawiliśmy się fajnie. Pora ruszać, pora ruszać. Uuu. Dobry motorek. Naprawdę dobry motorek. Wow. Ale zaryłem. <clears throat> Aha. To niestety, ale nie mogę się tak na motorku odpalać tego trybu hakowania, że tak powiem. Tego trybu dziwnego, wzroku orła, o. Najszybciej mówiąc. Nie mogę zobaczyć, gdzie to hajsidło sobie leży. Ale to ładnie zrobiłem. O nie, to są memy. To są memy takie złe. <clears throat> Okej. Okay. Dobra, nie mam pytań. Po prostu nie mam pytań. Cześć. Mamy, mamy nowy pojazd. A ja teraz wsiadam do tego. <laughs> No okej, spoko.
Hackers love a challenge. All right, guys, let's fire it up.
All right. Ah, fuck.
Whoa, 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 whoa. Josh. Yeah, let's do this.
No i tak zrobiliśmy kita. <laughs> Dobra, <clears throat> nasz samochodzik zdalnie sterowany brzmi spoko, brzmi naprawdę spoko. Nie tak jak jakość tej naklejki, ale brzmi spoko. Dobra.
Come on, Marcus. Jump in, baby. The water's fine.
Gdzie ty masz tu wodę, panie?
Ready to rock it?
Dobra.
You get to have all the fun.
Hell yeah.
What's it gonna take for people like you to learn? Okay, everything's set up.
Okej, czyli po prostu będziemy sobie jeździli pustym samochodem.
Set.
Aha, wyścig jakiś, kurde, dobra.
You know this needs atmosphere.
Okej, to jedziemy. To jedziemy. Patrzcie, polecimy tutaj.
Step back, I'm not your mommy's smart car.
Uuu! O ty f- Zajebiście, naprawdę zajebiście to zrobiliśmy. Nawet nie wiem, czy to tak miało wyglądać. Ale spoko. Czasu mam naprawdę sporo chyba. Jedziemy, jedziemy. Ja chyba mam się w park wpieprzyć. Dobra. Jolo. Dawaj, dawaj, dawaj. O, będą nas ścigali, dobra. Spoko. Mam nitro, jakby coś widzę. Także gitara. Gitara, gitara, gitara. Ktoś mnie będzie ścigał, to ja sobie wcisnę szczęśliwy shift i spitalimy stąd. Ja, w drogę!
Gonna mess with the cops.
Zadrzemy z glinami. Spoko. Elo, Janusze! Elo, ścigajcie mnie!
But George, there's no driver in the car.
Oh, George, you need to get your eyes checked.
O fuck.
Holy jumping slugs!
O fuck! Elitarne drzewo mocy mnie zaatakowało. Dobra, <laughs> to nieważne. Jedziemy. Drifting, bitches! Drifting again! Fuck you, bitches! Jedziemy, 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 jedziemy. O, tak, przytuliłeś się do mnie. Jak się z tym czujesz normalnie?
Work.
You think?
Totally doable. Uh, just remember to push the engine.
Pewno się uda. Dobra, jak nic, muszę, muszę nitro użyć! Uuu, uuu.
What the fuck?
What the kurna fuck! Dobre! Nitro użyte w najlepszym momencie.
Marcus.
Dobrze, że go nie używałem wcześniej.
Already?
Tylko czemu ten pojazd ląduje zawsze na masce? Ja wiem, że silnik przeciąża, że tak powinno być. Ale skoro mi proponują takie rzeczy do roboty, to powinien, kurde, się ogarnąć. Elo, ziomek. Realistykę poszli, a misje, kurde, takie mi tu odpierdzielają, że to masakra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Wkurzamy policję. Nie ma w nim kierowcy, o Boże! Co się dzieje? Kitowi odwaliło, sam po mieście jeździ i rozwala. Uuu. <laughs> DedSec bitches! Właśnie tak.
That's hella dope.
Oczywiście hakierów w takich pojazdach to macie. Dawaj, panie. Tutaj bez driftu wejdziemy, bo po co? <clears throat> Spoko, czasu mamy naprawdę w git.
Galilee shouldn't have risked their reputation by dealing with the studio at all.
It's okay, Josh. You know why?
No, Sitara. Why?
Elo, pany, co tam?
We're gonna hit him where it giga hurts. <laughs>
Ło! To było bliskie. To było bliskie. Coś tam wysadziłem. Tak, moje ulepszenie teraz do hakowania mi pozwala lepiej wykorzystywać <clears throat> pułapki.
And now for the big finish.
Own the internet.
Hehe.
Own the world.
Kabum. Porobione. Tylko pytanko, czy nasz pojazd to e, przetrwał. Jeśli nie, to trudno się mówi. E, nara. Przejechaliśmy się. Tak. <laughs> Okej, rozumiem, że będzie jakaś audycja od DedSeca teraz? Chyba.
Started out as just a trickle, then boom. The numbers haven't stopped climbing. This was a good target.
Yeah, but was it?
You don't think?
No, I mean, of course, look at the numbers, but I don't know, there's... I mean, what are we gonna do? You know, for real.
Aim bigger.
Hell yeah, that's what I'm thinking.
Are you watching? <laughs> No. It's like sad tube dot com. The channel for sad people, am I right? <laughs> Yes, them. Hey, come on. Look at them. They've got their own goddamn branding. I've been following them since they accessed our server network. Jesus Christ, don't yell in my fucking ear. Use your inside voice, will you? Anyways, it's all done other than the handshake. We're working with the humanized Zulu in case it gets to the collateral damage part of the relationship. They'll be discreet.
Dobra, jestem. Musiałem na chwilę odejść od komputera. Będę musiał sobie zobaczyć jeszcze raz cutscenkę.
Am I gonna like it?
Kurczę, bela, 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 bo nie wiem nawet co przegapiłem.
I guess I better get it out the way.
Słuchajcie, zrobimy sobie dzisiaj tak, że będzie dzisiaj troszeczkę krótszy odcinek.
See you soon.
<clears throat> Dziś na przykład ostatnio już był dwa razy dłuższy. E, ale chcę, żebyście ten odcinek dostali w miarę dobrej godzinie, bo jakbym to jeszcze przeciągnął, to YouTube dodatkowe dwie godziny będzie to przetwarzał. Jakbym taki odcinek jak ostatnio zrobił, także to troszkę bez sensu, bo odcinek wieczorem w niedzielę to już trochę słabo. Ale spoko, na jutro już ogarnę, że będzie w jakiejś normalnej godzinie. Dzisiaj jeszcze to nagram i będzie bez problemu z wysłaniem. O! Także, także będzie git. Dobry plan, dobry plan. No to co, to ja wam teraz bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Widzimy się prawdopodobnie jutro w kolejnym odcinku. Także tyle ode mnie, na razie, cześć! Żółwik. Woo!